Siemano. Dzisiaj nie wiem, zajmę się może tutaj tym łączeniem między tym słupem a tym. Jeszcze zobaczę, ponieważ dzisiaj też jestem sam. Także tak może i tym się zajmę. O, zobaczcie. Tu widać, jak przez deski woda leciała, a tu sucho. Czyli folia u góry troszeczkę nawet daje swoje zadanie. Nie leje się tak tutaj gdzieś, na pewno ma jakąś dziurkę czy coś, bo tu widać jest troszeczkę pada, jest mokre. No ale tam dalej jest sucho. Tu ogólnie też jest sucho, więc spoko jest. Dobra, ja podejrzewam, że nagram timelapsa z tego, co będę robił, bo zamiast mnie wysłuchiwać nudnych wywodów, to zobaczycie, co będzie zrobione. Także ja dzisiaj chyba tak, chyba to zrobię. Sprawdzę, jak jest w projekcie, potem tutaj zacznę. Jedną podporę najwyżej zrobię, tylko tutaj dziś na środku, żeby to wesprzeć. I tak czy siak muszę zacząć najpierw od tam, od przykręcenia desek tu i tu. Dobra, ja to sobie porobię. Zobaczycie. Na razie tyle. Hej.
W 2 godziny udało mi się zrobić taką konstrukcję. No i tyle. Jest już chłodno dosyć. Dzisiaj sobota. Trzeba jeszcze chwilę sobie odpocząć. Jest godzina już 6, więc jadę jakiś film może obejrzymy. Ale jeszcze zanim pojadę, to mały test, który miałem zrobić o wiele wcześniej. Miałem nagrać kamerą tą GoPro, bo w tej chwili nagrywam GoPro Hero 7 Black. A teraz w dodatku zobaczycie filmik z Samsunga. Samsung Galaxy Note 8. Taka jest różnica. Na pewno Samsung nie ma stabilizacji. No i obiektyw ma też o wiele inny, więc tak jest, jak jest ciemno. Tak łapią obydwie. Tak nagrywa GoPro Hero 7 Black. Tak nagrywa Samsung Galaxy Note 8.
Jestem ciekawy, jak duża różnica jest w dźwięku i w nagraniach z ósemką, ale podejrzewam, że niewielka. Dobra. Ja sprzątam. Jutro sobie dokończę, jak nie będzie padać tutaj to. I będzie super. Hej.